Cześć. Pod moim niby pierwszym filmem na polskim YouTubie cały czas pokazują się wpisy, że me at zoo. No to żadne me at zoo. No teraz macie me at zoo. Jestem z zoo Białystok i to jest pierwszy film me at zoo Białystok. Pierwszego polskiego <laughs> youtubera.
Jak widzicie, ja tu na śniegu, wilki jakieś.
O.
Słoni nie ma, ale też jest zajebiście.
Są wilki. Chyba nie są głodne, bo uciekają. Ale jest zoo, jest Białystok. Pierwszy polski youtuber. <laughs> Hehe. I tak tu się żyje, no. Macie jeszcze raz. Me at zoo. Białystok Edition. Do zobaczenia.